Witam! W dniu dzisiejszym test oraz recenzja wiertarko-wkrętarki WUBER W R C D dwadzieścia V. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Wiertarko-wkrętarka zapakowana została w plastikową walizkę, co dla mnie jest dużym plusem, ponieważ ułatwia to przechowywanie oraz przewożenie. W zestawie wraz z wkrętarką otrzymujemy dwa akumulatory litowo-jonowe dwadzieścia woltów o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin, ładowarkę oraz plastikową walizkę. Sama walizka wykonana jest solidnie, posiada ciekawy design oraz logo marki WUBER. Narzędzia firmy WUBER charakteryzują się wysoką jakością wykonania, objęte są gwarancją oraz serwisem pogwarancyjnym, a to wszystko w przystępnej cenie. Rękojeść wkrętarki pokryta jest gumą, dzięki czemu narzędzie nie wypadnie nam z dłoni. Wkrętarka wykonana jest solidnie oraz została dobrze wyprofilowana. Z lewej strony znajdują się diody wskazujące poziom naładowania baterii, natomiast na dolnej części rękojeści umieszczona została lampka L E D oświetlająca miejsce pracy. Wkrętarka posiada dwa biegi. Na pierwszym biegu maksymalnie osiąga czterysta pięćdziesiąt obrotów na minutę oraz na drugim maksymalnie tysiąc pięćset pięćdziesiąt obrotów na minutę. Wyposażona została w dwudziestojednopoziomowy moment obrotowy oraz trzy tryby pracy: wkręcanie, wiercenie oraz wiercenie z udarem. Wkrętarka wyposażona została w regulację obrotu we włączniku, co oznacza, że im mocniej wciśniemy spust, tym większe będą obroty wkrętarki. Średnica uchwytu wiertarskiego to dziesięć milimetrów. Wielka szkoda, że nie jest to trzynaście milimetrów, co pozwala na możliwość zamocowania większych wierteł. Nie jest to jakiś duży problem, ponieważ uchwyt zawsze można wymienić na większy. Twardy moment obrotowy wynosi aż czterdzieści niutonometrów. Czas pełnego naładowania akumulatora to zaledwie jedna godzina. Przejdźmy teraz do testów. Na początek trzydzieści wkrętów do drewna o długości pięćdziesiąt milimetrów, które postaram się wkręcić jeden za drugim.
Jak sami widzicie, wkrętarka poradziła sobie bez najmniejszego problemu. Sprawdźmy jeszcze szybkość wkręcania na drugim biegu. Jak widzicie, chwila moment. To teraz wkręt do drewna o długości sto dwadzieścia milimetrów oraz sto sześćdziesiąt. Oba wkręciły się bez problemu. To na koniec przetestujmy sobie wiercenie z udarem. I tutaj również wkrętarka poradziła sobie bez problemu. Jak sami mogliście zauważyć, wiertarko wkrętarka marki WUBER spisuje się naprawdę bardzo dobrze i na pewno znajdzie zastosowanie u profesjonalnych, jak i weekendowych majsterkowiczów. Z pewnością przyda się w warsztacie stolarskim oraz przy pracach remontowych, na przykład przy montowaniu płyt gipsowo-kartonowych. Zdecydowanie jest to produkt warty polecenia. Wkrętarkę oraz inne elektronarzędzia możecie zakupić w serwisie Allegro u sprzedającego o nazwie MasterTech. Link znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam. Cześć.